Agnieszka Wlodarczyk chwali się przepisem piekna sylwetkę, jej słowa zaskakuja. Agnieszka Wlodarczyk urodzila się w Slawnie. Jako nastolatka zadebiutowala w teatrze Studio Buffo w musicalu Metro. Karierę aktorska rozpoczęła w 1997 roku, rola w filmie Macieja Slesickiego Sara. Gwiazda wygrala pierwsza edycję programu Jak oni spiewaja. W 2020 roku związała się z triatlonista Robertem Karasiem. 7 lipca 2021 roku na świat przyszedł ich syn Milan. Agnieszka Wlodarczyk po porodzie skupila się na wychowaniu synka Milana. Gwiazda oraz jej ukochany Robert Karas postanowili wyjechać na wakacje. Na instagramowym koncie gwiazdy pojawiło się kilka fotografii z Hiszpanii oraz refleksji na temat macierzyństwa. Aktorka w najnowszej publikacji zestawila ze sobą dwa zdjęcia. Jedno z teraz, a drugie z czasów, kiedy była w ciąży. Zawsze jak wstawiam fotkę z odrobinę ciała, sypia się pytania, jak to zrobiłam? Jaka mam dietę? Jakie zabiegi stosuję? No i oczywiście czy ćwiczę? Moja odpowiedź jest prosta. Nic nie robię, napisała Agnieszka. Wlodarczyk zaapelowała także do innych kobiet. Według niej każda powinna być wyrozumiała w kwestii swojego wyglądu. Mówię o tym dlatego, żebyście mieli do siebie cierpliwość i patrzyli na siebie łagodnym wzrokiem. Nie katujcie się, nie karajcie swojego ciała za niedoskonałości. To normalne, że w tym magicznym czasie kilogramów jest więcej, powiedziała Agnieszka. Okazuje się, że w hiszpańskim domu, w którym mieszkają Wlodarczyk, Karas oraz ich syn, zadomowił się nieproszony gość. Karaluch przyprawił aktorkę o dreszcze. Gwiazda próbowała walczyć z nim sama, ale niestety sobie z tym nie poradzila. Wczoraj w toalecie spotkałem takiego, nie klamie, takiego karalucha, którego próbowałam unicestwić i kiedy to zrobiłam klapkiem. To strzelił tak, jak kiedy z kapiszonów, to był taki huk, napisała w sieci Agnieszka. Wlodarczyk postanowiła zawołać ukochanego do pomocy. On dalej chodził, więc zawolałem Roberta i Robert załatwił sprawę, ale też było ciężko. Okazuje się, że jak karaluchowi utnie się nawet głowę, to on potrafi żyć jeszcze tydzień, dodała. Na sam koniec Agnieszka wyznała, że nie spodziewała się tego typu owadów w Hiszpanii. Miejsce piękne, niby raj, ale sorry, jak karaluchy wychodzą z różnych części domu. To nie jest mile. Gdyby nie to, że ten robal roznosi tyle chorób, to może bym nawet nie zabijała. Ale no niestety. One będą zabijane w tym domu, powiedziała.